No, witam Was, moi drodzy. Obiecałam dzisiaj mojej ósmej klasie, że nagram im takie zadanie, które żeśmy nie dokończyli niestety na lekcji, tak? No i to jest, słuchajcie, zadanie strona 189 z matematyka, książka Matematyka z plusem, zadanie trzecie. Treść tego zadania była taka, że mamy dwa ostrosłupy prawidłowe czworokątne i one mają różne wysokości, ale takie same podstawy o krawędzi 8 cm. Gdy sklejono te podstawy, odległość między wierzchołkami ostrosłupów wynosiła 20 cm. Oblicz objętość otrzymanej bryły. No i słuchajcie, ja już Wam tutaj narysowałam, bo myśmy sobie to też rysowali na lekcji. Takie dwie właśnie, albo raczej cała taka bryła, ale ja narysowałam dwie takie bryły. Słuchajcie, bo na czym to polega w ogóle to zadanie? Prawidłowo powinno się rysować w rzucie. Tam, gdzie mamy ostrosłup prawidłowy, to wiemy, że jego podstawą jest kwadrat. I teraz popatrzcie, tutaj Wam to narysowałam jako w rzucie, to wygląda zawsze jako taki równoległobok. Tutaj macie, tam gdzie się przekątne przecinają, wystawiamy wysokość. Tutaj jest wysokość ta pierwsza, tego pierwszego, a tutaj na dole jest doklejony ten drugi. No w rzucie ja nie wiem, czy wszyscy to widzą, dlatego ja zawsze mówię, można sobie narysować tak jakby na wprost, jakbyśmy patrzyli zupełnie na wprost. I tutaj mamy drugi taki rysunek, bo nie każdy widzi na tym rysunku wszystko. Tutaj mamy drugi rysunek i tu widzicie, że tutaj jest kwadrat. Krzyżuje się tutaj nam w środku, tak? Dwie przekątne się idealnie przecinają w środeczku. No i stąd wystawiamy wysokość, tak? I to byłby taki jeden ostrosłup. No a do niego później robimy to samo, tak jakby odbicie lustrzane. Na dole on też jest, no bo tam pisało w tym zadaniu, że one zostały sklejone tymi podstawami, a podstawy były takie same. I tutaj, słuchajcie, cały problem polegał jeszcze na tym, że moglibyśmy coś wyliczyć z twierdzenia Pitagorasa. Gdybyśmy zbudowali sobie taki trójkąt prostokątny, to ten trójkąt prostokątny byłby tu. Zawsze się tak liczy w ostrosłupach, tam gdzie mamy kwadrat, tutaj jest krawędź boczna, tutaj mamy połowę przekątnej i wysokość, tak? Fajnie. I tutaj, słuchajcie, zawsze jest kąt prosty. Tego tak nie widać na rysunków, ale to musicie wierzyć, że to tak jest, bo podstawa jest zawsze leży, prawda? A wysokość wystawiamy do góry, nie? Do góry, czyli między podstawą a wysokością jest zawsze kąt prosty. No dobrze, ale tutaj żeśmy kombinowali na wszystkie sposoby, ale Cokolwiek byśmy nie chcieli zrobić z trójkąta prostokątnego, to nie mamy tej krawędzi. Nie mamy tej krawędzi i nie da się nic wyliczyć z twierdzenia Pitagorasa. Tutaj całym kluczem było coś innego, to co żeśmy na lekcji zauważyli, że tam pisało, że jeżeli oni skleili sobie te dwa ostrosłupy, to ta cała wysokość, czyli od tego wierzchołka do tego wierzchołka, wynosiła 20. To wszystko tutaj wynosiło 20, czyli cała wysokość, cała taka wysokość tej całej bryły wynosiła 20 centymetrów. No to słuchajcie, ta jedna wysokość była mniejsza, ta druga większa. I myśmy na lekcji sobie powiedzieli, że gdybyśmy oznaczyli tą mniejszą wysokość x, tak, stąd dotąd, to jest ta wysokość tego mniejszego ostrosłupa, no to ta większa to byłaby wtedy co? 20 odjąć x, tak? To ta wysokość to by było 20 odjąć x, ta malutka x. No i teraz jeszcze w zadaniu była jeszcze jedna wiadomość, że krawędź podstawy wynosi 8 cm. No i to jak mamy krawędź podstawy, wiemy, że to jest kwadrat, to bardzo łatwo wyliczymy pole podstawy. Dlaczego musimy policzyć pole podstawy? No bo przypomnieliśmy sobie wzór na objętość. Wzór na objętość to jest 1/3 w ostrosłupie razy pole podstawy i razy właśnie wysokość. No jest nam tutaj potrzebne pole podstawy, a ponieważ krawędź jest podana w podstawie, no to pole podstawy łatwo było wyliczyć, to jest 8 razy 8, czyli 64. Oczywiście czego? Centymetrów kwadratowych. Czyli pole podstawy nie było w ogóle z tym problemu, żeby to wyliczyć. Cały problem to była ta nasza wysokość. I teraz, moi drodzy, nie mamy tej wysokości, nie możemy liczyć stwierdzenia Pitagorasa, bo nie mamy krawędzi, tak? No więc tutaj zastosowaliśmy taki trik, że powiedzieliśmy sobie, że jak dodamy tą całą objętość tego ostrosłupa, to będzie objętość tak jakby tego pierwszego plus ten drugi. I tak żeśmy sobie to mniej więcej napisali, że ta cała objętość to będzie ten pierwszy plus ten drugi. I żeśmy sobie postanowiliśmy sobie podstawić to, co mamy, to, co wiemy w tym zadaniu. No to oczywiście 1/3 tego pierwszego to mamy. Pole podstawy tego malutkiego jest takie samo jak tego drugiego. Pole podstawy wyliczyliśmy, było 64. I teraz wysokość tego małego, no przyjęliśmy jako x, no bo nie mamy tego, prawda? Więc napisaliśmy sobie x. I do tego dodaliśmy objętość tego większego ostrosłupa. Na objętość tego większego ostrosłupa to znowu jest 1/3 razy 64 też, bo podstawy były takie same. Sklejono podstawami, czyli takie same. Ale wysokość tego dużego to sobie napisaliśmy, że to będzie już 20 odjąć x.
No i teraz wszystko, słuchajcie, polega na tym, żeby rozwiązać całe to równanie, ale całe, i lewą stronę, i drugą stronę, cokolwiek będziemy robić, to musimy robić z lewą stroną i z drugą stroną to samo. I tutaj, jeżeli my mamy objętość całą tego ostrosłupa, no pierwszy plus drugi to jest cały, to tu po tej stronie mamy tylko V, ale tu po tej stronie występują ułamki. I co my zawsze sobie mówimy? Jak pozbyć się ułamków? I to mi na lekcji wszyscy powiedzieli. No wszyscy, no ci, którzy chcieli to zadanie, prawda? Czyli mnożymy razy 3, żeby pozbyć się tej trójeczki z ułamka. Ale co tutaj było ważne do zrobienia? Że lewą stronę też musimy pomnożyć razy 3. Dobra, czyli to trzeba pamiętać, że jeżeli coś robimy z prawą stroną równania, to z lewą stroną też musimy zrobić to samo. Czyli co nam wyjdzie? V razy 3 to będzie 3v. Już te całej tej bryły, prawda? Bo to sobie już dodaliśmy, ten pierwszy i ten drugi, to możemy sobie napisać, że całej tej bryły objętość. Pomnożyliśmy ją razy 3. I teraz tutaj jak mnożymy licznik, mnoży się razy liczbę i razy x, no to nam wyjdzie 1 razy 64x, tak, dzielone przez 3, zgadza się. No i to musimy jeszcze pomnożyć razy te 3, zgadza się? A tutaj będziemy mieć co? No ta nasza 1 trzecia razy 64, to tu możemy sobie napisać te 64 i razy 20 odjąć x, tak? I jeszcze musimy pomnożyć razy te 3. No ale słuchajcie, po to to robimy, żeby nam się to pięknie tutaj skróciło. Właśnie, to nam się pięknie skróci i co nam zostanie tutaj? No dalej te 3v będzie równe i co mamy? Mamy tak 64x, do tego dodać 64 razy 20 odjąć x, prawda? To się skróciło, tego nie ma. No i spróbujmy wyliczyć, tutaj jeszcze coś się da. Jak to się liczyło? Liczba razy to pierwsze i liczba razy to drugie wyrażenie w tym nawiasie, tak? No to 3v nam zostanie, z tym nic nie zrobimy. Chwilowo 64x czeka. Mamy tak, plus razy plus to wyjdzie nam plus i 64 razy 2 mamy 128, 0 dopisujemy, czyli 1280. A tu mamy co? Plus razy minus daje zawsze minus, no i 64 razy x mamy 64x. No i tutaj właśnie nam się pięknie to zredukowało do zera.
Ja mówiłam na lekcji, że to po prostu zniknie. To się nazywa redukcja takich wyrazów podobnych. Polega na tym, że jeżeli mamy coś takiego samego i coś takiego samego, ale z przeciwnym znakiem, to to się redukuje do zera. Czyli to odejmiemy od tego i wyjdzie nam 0. No i to, jak to odejmiemy, wyjdzie 0, spowoduje, że co nam tutaj wyjdzie, patrzcie. 3v jest równe 1280. I mamy tylko jedną niewiadomą. Niewiadomą jest ta objętość, bo x-y nam się zredukowały. Nie mamy ich już. I teraz jeżeli my chcemy obliczyć v, bo w zadaniu pisało, że mamy obliczyć objętość tej całej bryły, tak? Czyli idealnie tutaj mamy tą objętość. No to trzeba się pozbyć tego, co jest przy tej objętości. Czyli trzeba to po prostu podzielić przez 3. No i v jest równe. No i teraz tylko dzielenie pisemne. No tu sobie zróbmy, mamy miejsce podzielone przez 3, no to 12 przez 3 to jest 4, prawda? No i w ósemce ile się mieści? 2, 2 razy 3 jest 6, odejmiemy, no to mamy 20, to też się 6 mieści, 6 razy 3, 18 i znowu wyjdzie 2. I co to nam da? Nie będziemy dalej dzielić przez 3, bo dzielić przez 3 to możemy sobie w nieskończoność. To wychodzi nam zawsze taki ułamek nieskończony albo okresowy, ale nie będziemy tego robić. Słuchajcie, zostawcie to zawsze w ułamku zwykłym. I jak to zapisujemy? To są całości, czyli to będzie 426 całych. To, co tu wychodzi wreszcie, to jest licznik, a mianownik to będzie 3. Czyli wychodzi nam 426 i 2 trzecie centymetrów sześciennych. I tym sposobem mogliśmy jedynie wyliczyć tutaj tą objętość. Słuchajcie, nie dało się skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, bo nie ma tej krawędzi. Gdyby była krawędź, to byśmy sobie pięknie wyliczyli wysokość, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, ale tutaj tego nie było, dlatego musieliśmy zrobić sobie takie równanie, wykorzystując ten fakt, że stąd dotąd było 20, czyli jak oznaczyliśmy sobie tą wysokość x, to ta wysokość była 20 odjąć x i potem dodajemy jedną objętość do drugiej, no i wyliczamy równanie. Nie było to wcale łatwe zadanie, no ale czasami się na egzaminach takie zdarzają, więc dobrze, że dzisiaj sobie na takie trafiliśmy. No i jak sobie ktoś prześledzi jeszcze to zadanie, to gdyby takie akurat było na egzaminie, no to już będziecie wiedzieć, jak to robić. Dobrze? Pamiętajcie jeszcze w zadaniach zawsze dawajcie odpowiedzi. Jeżeli to byłoby zadanie otwarte, to trzeba podać odpowiedź, tak? Czyli objętość jest równa, przepisujemy. No i pamiętać o jednostkach. Dobra, no to tyle. To na razie. Do zobaczenia wkrótce.